Witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Zrobimy sobie szybką aktualizację. Wczoraj wystawiłem ofertę sprzedaży. Tutaj mówiłem, że powinniśmy dobić pod sto sześćdziesiąt jeden i osiem i zero trzy osiem dwa. Patrzcie, piękny strzał. Sprzedało nam się. Także jestem zadowolony. Patrzcie, to co kupowaliśmy po cztery zero pięć sobie dolara, sprzedaliśmy po cztery trzy pięć osiem dziewięć. Także bardzo fajnie. Później sobie tabeleczkę tą uzupełnię. A teraz tak. Teraz przydałoby się wystawić nową ofertę kupna. Spróbujemy sobie tutaj złapać dolara. Ostatnią falę sobie tutaj zmierzyłem ładnie. Patrzcie, zero trzy osiem dwa. Przy takiej mocnej sile nie spodziewam się tutaj, że dostaniemy jakiś głębszy spadek. Raczej bym obstawiał zero trzy osiem dwa. Także co my tutaj mamy? cztery dwadzieścia siedem można powiedzieć. Oprócz tego mamy poprzedni szczyt, także Z Z B, poprzedni dołek i można powiedzieć, że drugi jeszcze jakiś dołek. Także jeżeli tutaj byśmy doszli, to naprawdę będą bronić tego poziomu. Także myślę, że sobie wystawimy tutaj ofertę kupna. I teraz tak, cztery dwadzieścia siedem, dobra. Dobra. Tak, żeby nie był równy poziom. I teraz tak, wymień za wszystko. Dobra. Czyli tak, mamy po cztery dwadzieścia siedem wystawioną owkę. Mam nadzieję, że się to nam kupi. To może trochę potrwać. Nie wiem, czy w tym tygodniu, czy w następnym. Mam nadzieję, że będzie zejście jakieś, bo jest tutaj pionowo. Także jest duża szansa na tą korektę. Oczywiście nie musi jej być, nie musi się wydarzyć, ale jest duża szansa, że będzie. I tutaj złapiemy sobie tego dolarka. Także co? To by było na tyle w tym krótkim filmie. Trzymajcie się. Cześć!